Siemano. Witajcie w kolejnym vlogasku. Dzisiaj ogółem nie mam dużych planów, bo jest taki bardzo fajny dzień, gdzie mogę zrobić to, co mi się podoba. Ale zazwyczaj coś się napatoczy. Na pewno pójdę z Michałem na siłownię o 1:00 i później mamy to sushi. Będę musiał też złożyć vloga. Wpadłem na pomysł, żeby ogarnąć kuchnię, bo mamy troszkę burdello tutaj, tak zwane. Tego może nie widać. Dzisiaj też Nadia wpada zmenadżerować nam dom. To tyle. Ale co w tym dniu się wydarzy, to jeszcze zobaczycie. Mam nadzieję, że będzie ciekawie. Co, zabieram się za sprzątanie syfu. <laughs> Zobaczcie, tu mam winka, które muszę posprzątać. Tu jakieś snaki, bułki, te ozdoby małej. Tam w ogóle, what the fuck? Co to jest za kombinacja kolorów tam? W ogóle nie wiem. Tu jeszcze zmywanko. Właśnie. Kara ogarnia małą do przedszkola. Bo już jest po 9:00. Dawno powinien być w przedszkolu. Mnóstwo wiadomości z rana. Ale na razie olejmy telefon i weźmiemy się za sprzątanie. Przyszła żona.
Przyszła żona, sorry, nieogarnięta. Jak wrócę, to ogarnę włosy, a na razie idziemy do przedszkola.
Pa! Już ci daję, czekaj, czekaj.
Ale malinkę.
Malinkę, to wybierzesz sam, dobra? Proszę. Udało ci się? Malinki.
Tam dobre słodycze?
Nie słodycze, to nie są żadne słodycze, tam nie ma słodyczy. Zapomniałaś podlać swoją roślinkę.
O, mamo!
<laughs> A, bo córa wyhodowała roślinkę w przedszkolu.
No proszę. Proszę, masz tutaj.
Chcę się przyznać, ale bałagan mi się tu zrobił. Muszę to ogarnąć. Nie podoba mi się to. Z samego rana. Słuchajcie, porządki zrobione. Kuchnia ogarnięta. Też oczywiście zmywarki trzeba wstawić. Tadam, poukładałem wszystkie kubeczki. Ładnie w rzędy. Tam wakaru rzecz. No. I super. I tu też poukładano. Tadam. Teraz zrobię sobie jakieś szejki. Szejki, szejki. Bo zaraz na siłkę. W sensie zaraz, muszę mieć jakieś śniadanko, jeszcze lunch muszę zjeść przed siłownią. Lekki. Piórka dla córy gdzieś położę, fajnie. O nie. Niedokręcone. To jest dopiero szczęście, co? Dopiero co kuchnię posprzątałem, słuchaj. Tu odkręcone było i mi się wszystko wylało.
Nagrywam vloga, wszystko było widać. Nie ma co płakać nad rozlanym mlekiem.
I watch you as you drive. Do you know?
To jest to.
Człowieku, oglądam.
Oglądasz vlogi, Krakus?
No jak? Co, czy tam mnie nie obgadujesz?
A, widzisz, ja cię zawsze obgaduję, żebyś wiedziała.
Człowieku. <laughs>
<laughs> Tutaj przygotowania jakieś do kampanii. A tutaj przyszły moje stylówy, więc słuchajcie, chyba...
Ty ostatnio coś ci powiem, dużo zamawiasz, nie wiem.
Wiesz co, to na przecenie wszystko było.
Ciągły shopping chyba, Dariusz, u ciebie.
Przepraszam za kupoholizm.
Przepraszam, to wypikasz to. Ciągły shopping.
<laughs> Jakieś majteczki takie.
Co powiedzieć?
No ale muszę, słuchajcie, muszę je przemierzyć wtedy na wizji, bo to co to jest za, wiecie, nie, ludzie powiedzą, że słaby.
No ale jakie różowe, zaskoczyłeś mnie tym kolorem. No! Zapraszamy na OnlyFansa Dariusza, on tam będzie to przymierzał na tamtych profilach.
<laughs> A, nie mam OnlyFansa niestety.
<laughs>
Ale fajne są. Teraz idę na siłkę, to sobie ubiorę.
No, no, oczywiście.
<laughs> Ale teraz robimy szybki. Mówiłem, że u nas zawsze dużo ludzi w domu jest. Dwie Karoliny, Nadia, ja.
Raptem się tak porobimy.
I zrobimy szybkie mierzymy z Dariuszem. Na sobie mam bardzo fajną koszulkę. Nie wiem, skąd ona jest. Skąd ona jest? Reserved?
Reserved.
Reserved.
Jak to not perfect?
Sorry. Not perfect.
You are perfect.
Nothing. Nobody's perfect.
You are perfect.
Dobrze, robimy, mierzymy z Zalando na przecenie. Sklepy holenderski jeden Chasin, a drugi Six Silk. Six Silk to jest w ogóle sklep dla koksów. Nie wiem, czy wy znacie. Ostatnio dużo tych tatuaży tutaj się porobiło na mojej klacie.
No, no, wcisła ci powiem, nie wiem, Dariusz.
Uuu, to wygląda. O, troszkę za małe jest.
Może taka musi być.
Może tak, ale troszkę nie, bo brzuszek wtedy tak się worki robiły.
Nie masz brzucha, to nasi sąsiedzi w takich chodzą w pracy. W takich chodzą.
Ale w takich koksach?
Aha.
A, koksy nasze.
No, w takich opisach.
To tak. O. To już fajniejsze jest.
Mhm. Lepszy numer.
To już jest chill.
Koszulka fresh, tak się teraz mówi.
<laughs> A skąd fresh? A, że kreska! A.
No skaterska taka.
Jakiś taki wyglądam jak worek.
Nie, za duża nie jest, no taki styl kwadratowa jest.
Tak, jakbym tutaj tak zrobił, o.
Dla mnie jest okej.
Nie, no teraz jest fajne, jak powinien, tak, tak to.
No.
No dobra.
Jechałam tramwajem i zapomniałam paczki z tramwaja.
Dostała paczka w tramwaju.
Pojechała na pętlę Żerań.
<laughs> Ktoś się wzbogacił, a tam dużo nakupował?
Tak. Nie, dużo nie, no ale parę rzeczy było.
Nie wiem, to jakaś czuję jak w piżamie, bo za długa.
Widzicie? Piżama. Piżamersi. Ale tutaj hafcik ładnie wykonany. Minimalizm, ale...
No ta taka sama jak tamta pierwsza.
Ta, to jest parówka.
Nie! Parówka.
Jeszcze spodenki. Wiem z taśmą. Niby fit są.
Na urlopik, który się zbliża wielkimi krokami.
No spoko. Tylko to tutaj musiałbym wyprasować. Mi się to nie podoba. Ale nie, cieniutkie. Takie są takie idealne do biegania. Do właśnie fajne. Git. Bo Karolina się wybiera w górę.
No.
Gdzie? Do Zakopanego.
Zakopanego, no. I ma padać. Na krokusy.
I ma pada.
Tylko napadało śniegu, więc świetnie. Od lat marzyłam, by zobaczyć krokusy i o.
Więc... A powiesz nam, ile razy byłaś w Zakopanem? Liczyłaś kiedyś?
Nie liczyłam nawet.
Ale więcej niż 50.
Na pewno.
Tak?
Mhm.
Ja byłem raz w życiu.
Bo to nie chodzi o Zakopane, oni mi zarzucają, że ciągle Zakopane, tu chodzi o Tatry i góry.
Ale to chodzi o góry, no więc przepraszam, zwracam honor.
No właśnie.
Bo Karolina, może kiedyś pokażemy na vlogasku, bo ty zbierasz te pieczątki, nie? Z wszystkich gór.
Tak, koronę gór, tak, polskich.
I paszport.
Paszport mam taki.
Ile masz tych wszystkich pozbieranych?
PTTK. Trochę mam, no ale nie ukrywam, dużo brakuje. No jednak nie interesują mnie szczyty, Łysice i tak dalej, 600 metrów, czy ile tam ona ma.
A jakie ci brakują? Ale to są za małe?
No.
No ale to tak już byś miała tam, wiesz, odklepaną pieczątkę.
No wiem, trzeba jechać, Łysice to akurat koło Betty.
A, widzisz, to musisz się wybrać.
No.
To musisz kiedyś przynieść, może ją pokazać, bo to bardzo interesujące jest.
Ale mam też...
Ja może, myślę, że dużo ludzi tak robi jak ty.
No ale mam też paszport zdobywcy latarni morskich w Polsce. Brakuje mi tylko jednej latarni.
A to już wszystkie zaliczyłaś?
Tak, już we wszystkich byłam.
Wow!
No.
To ja na takich miastach nie byłem. To już mi będzie zaimponowałaś.
Ale dopiero mam Polskę, bo jeżeli chcesz mieć srebrną odznakę na latarni, to już chyba trzeba europejskie latarnie zwiedzać.
Czyli masz brązową?
Tak, brązową.
Okej.
No bez jednej pieczątki.
Czyli jeszcze nie masz.
Mhm. No.
Ale nie masz takiej ochoty, żeby tam pojechać specjalnie odhaczyć i już nie?
No już mi ta na latarnię minęła zajawka. No ale może by jechać.
Ale myślę, że jak pojedziesz, to ci wróci.
Tak. No.
Dobrze, zabieram te nasze rzeczy. Majteczki to na OnlyFans.
No właśnie.
<laughs> A znajomy ma OnlyFans, ale nie powiem który. Gotowe na siłkę, buty na zmianę. Koszuleczka jest. Tutaj w kolaboracji z Robertem. Ja mam takie fajne spodenki, które mają leginsy już wszyte. Yo, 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 trenujemy. Michał mówi, że mam zdjąć buty. Nie widać się.
Musisz zdjąć buty.
Ale co to jest za trenowanie bez butów?
Musi być stabilna stopa, a nie tu jakiegoś easy założyłeś.
Wieśniackiego?
5 cm podeszwy mięciutkiej, co to ma być?
Bo wiesz, bo ja jestem niski w porównaniu do ciebie. Ty... O, teraz to jesteś 10 cm wyższy.
No, wiem, ale to nie chodzi o wysokość. Zobacz.
Oszustwo.
Też jestem wysoka pięta, ale ja nie będę robił przysiadów.
Oszustwo, dobra. Wracamy do ćwiczeń. O. Ale w tej koszulce to dobrze wygląda, taki fit.
No.
Bo Michał jest jedną z tych osób, która nie chce się pokazywać w internecie.
Na razie.
<laughs> Może kiedyś.
Tu pyk.
Zobacz, jaki flex! Zobacz, jaki influencer.
Czekaj. To był pierwszy ten, dobrze?
To jest
<laughs> Fajnie, fajna zabawa.
prawdziwy influencer.
<laughs>
Słuchajcie, ukradłem Karolinie wegański bigos. Związaliśmy z Nadią kwiatki.
I pies już jest przyczepiony.
Mamo, Sky patrzy na
Sky patrzy na mnie, wiem. Zobaczcie, kto siedzi. I ma skarpetkę założoną.
Tak. Bo a zimno jej w nóżki, że ma skarpetkę?
się zimno.
Zimno jej w nogi. I tylko ma skarpetkę na nogi.
Zimno. Cześć!
Na co patrzy?
Na ciebie?
Na mnie patrzy? Okej.
Słuchajcie, ja wróciłam do domu, byłam w biurze, popracowaliśmy trochę. Było kupa śmiechu, kupa pracy i jakoś tak, wiecie, zorientowałam się, już trzeba było jechać po córę. Także ją odebrałam i spotkaliśmy się w domu. Myślałam, że Darka po drodze zgarnę z siłowni, ale mnie wyprzedził. Michała influencera.
Jaki flex!
<laughs> Okej.
<laughs> Nie jesteś zła, że ci ukradłem wegański bigos?
Mamo, wiem, gdzie są te kolorowe.
Co się dzieje, rybko? Nie, nie jestem zła, że mi ukradłeś wegański bigos na zdrowie. My jedliśmy w tym, ale jestem zła, bo dzisiaj zjadłam tyle papryczek jalapeno i teraz mi w brzuchu tak piecze.
No ale sama jesteś sobie winna.
Tak, i Lala mi powiedziała to samo.
Jaki makijaż masz w ogóle ładny.
Mamo, następnym razem nie jest tych papryczek, ale miałam ochotę na jalapeno i mi tak weszły. Tak super mi smakowało.
Ty makijaż sobie ładnie zrobiłaś.
Tak, podoba ci się? Dzisiaj nagrywałam ten makijaż.
W ogóle podoba mi się kolor tej bluzy butelkowa zieleń.
Podoba ci się?
No.
Fajne, nie?
Elala, co szukasz?
Kokardki są kolorowe.
Jakie kokardki, rybko? U nas są właśnie takie małe.
Zobacz, mamo.
Tak, bo kupiłam nowe. Niedobre są?
No, są kolorowe.
Tak, u nas są małe dramaty, nie taki kolor makaronu. Małe dramaty, nie? Codziennie. Codziennie nie taki kolor tego, nie tu porządek.
Alana sama sobie wyciąga makaron?
Słucham? Czy same jadłam jalapeno? Nie, nie same, ale chodzi o to, że były i jeszcze od Betty wzięłam kilka, bo ona nie lubi.
No.
I dała mi i właśnie to było za dużo i tak mnie <laughs> trochę piecze. Ja się też ogarniam. Wychodzimy dzisiaj na kolację. Pokażemy wam z kim, z tym właśnie gościem specjalnym. To dowiecie się za kilka godzin.
A jutro razem nagrywacie filmy, tak?
A jutro razem nagrywamy film. Jestem z moim gościem. Przepraszam was, że tu jest tak ciemno, ale no siedzimy w takim palmy, no, my jesteśmy, zobaczcie, w jakich okolicznościach natury, okolicznościach przyrody.
Palmy nam zasłaniają.
Mam nadzieję, że nas słychać. Z Justyną, znaną tiktokerką, gwiazdą TikToka.
Cześć. <laughs>
Jutro będziemy nagrywać carvloga, bardzo szczerego. Mam nadzieję, że mi powiesz dużo.
Oj, oj. Mam nadzieję, że nie będziemy płakać, bo nie chcę. <laughs>
No, zobaczymy. Mam nadzieję, że będzie... No, na pewno wam się spodoba, bo tematyka jest super. I będziemy też wam nagrywać taki odcinek o trikach, tipach twoich co do sprzątania beauty roomów, kosmetyków.
Ja ci tam pozaglądam, bo ty jeszcze nie wiesz, że tam cię czeka ze mną.
Pozaglądasz mi po... No
Może
Ty u nas w domu nie
właśnie.
jakiś ty...
byłaś.
No właśnie, także jutro się widzimy na nagrania na cały dzień. Jestem bardzo podekscytowana. Słuchajcie, dzisiaj sobie fajnie jemy kolację, już kończymy właśnie. Jest 22, więc zaraz uciekamy, ale jutro zaczynamy z rana.
No jasne, nie mogę się doczekać.
Działamy. Ja też się nie mogę doczekać. Kolacja super, fajnie się gada, ja bym mogła tu siedzieć i siedzieć, ale czas wracać do córy.
Do córki.
Jutro się nagadamy przed kamerą.
Tak, jutro się. Także słuchajcie, będziemy kończyć tego vloga. Mam nadzieję, że miło z nami spędziliście kolejny dzień. Pod spodem macie oczywiście Justyny profile, żebyście mogli sobie zobaczyć, jeżeli jeszcze jej nie znacie, ale myślę, że każdy, kto ma TikToka, to zna. No ja się bardzo cieszę na nasze filmy.
No ja też.
Mamy dobry vibe, więc będzie super. Dobra, uciekamy. Do zobaczenia, do jutra.
Pa!